Bo ta repryMENda, jakby zaczynają Państwo od podręczników, ale to nie będzie jedyna sprawa. Chyba, skoro Państwo już sobie nadali taką nazwę, repryMENda, to jest jak gdyby pierwsza rzecz.
Nie, oczywiście, że nie.
To jeszcze raz, te podręczniki, tak jak tutaj koleżanka przed chwilą powiedziała, niby w czerwcu weszła ustawa, która ograniczałaby zmianę tych podręczników, częstotliwość zmiany tych podręczników, natomiast głównym problemem jest to, że zmienia się podstawa programowa. Jeżeli zmienia się podstawa programowa, autentycznie zmienia się podręcznik.
Tak, zmienia się podręcznik i tak naprawdę wydawnictwo, które wydaje te podręczniki, będzie miało możliwość zrobienia podręcznika z nową podstawą programową, rok później będzie miało możliwość zrobienia z najnowszą podstawą programową i tak naprawdę zostanie na przykład podręcznik o nazwie Parabumba, pozostanie, ale będzie Parabumba Plus, Parabumba Nowy, najnowszy Parabumba. Wydawnictwo na tym zyska, rodzice na tym tracą, dzieci na tym tak naprawdę tracą, ponieważ nie mogą korzystać z doświadczeń starszych kolegów albo starszego rodzeństwa, nie mogą dziedziczyć tych podręczników. To się kiedyś zdarzało w latach 90., jak ja na przykład byłem uczniem, to jak najbardziej z tego się korzystało. No a my uważamy, że po prostu to jest marnotrawienie pieniędzy, kolejnych pieniędzy. Akurat w tym przypadku jest to tak, że ministerstwo zmusza obywateli, podatników, rodziców do tego, żeby ponosili dodatkowe koszty, a mogłoby się po prostu odczepić od tego i dać nauczycielom decydować o tym, z jakiego podręcznika uczą dzieci, ostatecznie nie dopisywać albo nie wykreślać pewnych punktów z programu, bo ostatecznie można chyba stwierdzić, że te programy są tak naprawdę cały czas takie same, tak? Tutaj za przykład podaję język angielski, ponieważ ja jestem anglistą. I w przypadku języka angielskiego nie ma czegoś takiego, że jednego roku można stwierdzić, że na przykład tematu człowiek w ogóle nie ruszamy, a w następnym roku można na przykład dopisać temat szkoła, tak? Tylko po prostu trzeba uczyć się całego języka angielskiego, ostatecznie się z niego wykazać. Więc uważamy to za absurd i takie ograniczenia, o których pani wspomniała, że właśnie ministerstwo stwierdziło, że nie będzie wolno zmieniać tych podręczników tak często, no to znaczy, że oni sami sobie narzucili pewne ograniczenie, które sami łamali przez ostatnie lata, a za rok będzie tak, że no jednak myśmy tam żartowali z tym ograniczeniem, bo jednak no, ojczyzna wzywa, trzeba wielkie zmiany wprowadzać.
Mhm. No i co Państwo robią w tym kierunku?
Co robimy?
Dostałam przed chwilą ulotkę, repryMENda.
Chcemy, żeby tak naprawdę obudzili się w tym temacie bardziej rodzice, ponieważ na Ministerstwo Edukacji nie liczymy, ponieważ widzimy, że tam są ludzie, którzy nie mają wizji. Ruchy pani minister, które są w tym momencie robione, szczególnie wobec sześciolatków, szczególnie wobec przedszkolaków, pokazują, że już nawet na tym najniższym szczeblu pani minister sobie nie radzi z decyzjami. I tak naprawdę liczymy na rodziców i na to, że rodzice wymuszą na systemie pewne zmiany, ponieważ gdy kuratorium dostałoby masę skarg, gdy ministerstwo dostałoby masę skarg, myślę, że byłoby to jakoś inaczej rozparcelowane, tak? To znaczy Byłaby bardziej wolna ręka dana nauczycielom, jeżeli chodzi o decyzję co do tego, jaki podręcznik. I przy okazji byłoby powiedziane, żeby nie marnowali potencjału i tych pieniędzy, używając za każdym razem nowy podręcznik, tak? Ja po prostu jako nauczyciel zwracam tutaj też uwagę na to, że naprawdę nie jest to konieczne, żebyśmy jednego roku używali podręcznika do biologii, który ma czarno-białe rysunki, a następnego kolorowe i to jest jedyna zmiana, jaka się odbyła w tym przypadku.
Mhm. Rozumiem, to już jest moje ostatnie pytanie. Co jeszcze? Co będzie po reprymendzie podręcznikowej? Czy szykują Państwo jeszcze jakąś reprymendę?
Że wie pan, my będziemy tak naprawdę prowadzili do tego, żeby pokazać wszystkim Polakom, jak będzie wyglądał system edukacji wtedy, gdy Kongres Nowej Prawicy będzie rządził. My chcemy prywatyzacji szkolnictwa. My chcemy, żeby tak naprawdę istniały szkoły, które będą sponsorowane przez przedsiębiorców, którzy będą potrzebowali odpowiednio wykształconych ludzi. My chcemy, żeby rodzice mogli decydować o tym, kiedy dziecko idzie do szkoły, a kiedy nie i czego się tam w tej szkole uczy. My tak naprawdę byśmy chcieli, żeby ten system cały był prywatny i żeby edukacja, żeby wiedza była traktowana jak towar. W tym momencie wiedza jest traktowana nie jak towar, a dla uczniów jest traktowana jak przykry obowiązek. W momencie, gdy uczeń traktuje szkołę jako przykry obowiązek, nie będzie mógł się jej poświęcić, a my bardzo byśmy chcieli, żeby było tak, że ludzie robią to, co chcą, to, co lubią i to, do czego się nadają i dostają za to odpowiednie pieniądze. W tym momencie mamy sytuację taką, że do dziś jeszcze bardzo oblegane są kierunki typu socjologia, politologia, filozofia, a to są kierunki, po których większość ludzi jest bezrobotnych albo idzie pracować gdzieś, gdzie oczywiście nie pracuje na bazie swojego wykształcenia, tylko na bazie tego, że udało mi się dostać jakąkolwiek pracę. A my się temu sprzeciwiamy. My uważamy, że po prostu powinno być tak, że ludzie podejmują mądre, odpowiedzialne decyzje co do tego, gdzie idą, w którym kierunku i jak będą budowali swoją karierę. To będziemy starali się pokazać.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.